Za mną przepiękna nowość z zasłon o numerku M71 i zobaczcie, są to zasłony welurowe z takimi delikatnymi, małymi płatkami listków w kolorze złota. Mamy kolor czarny, mamy kolor beżowy, mamy kolor taką śmietankę, jasny beż i mamy kolor szary ze złotem. Do tego oczywiście też zobaczcie, macie poszewki w każdym z tych kolorów. Poszewki są też bardzo fajnie zakończone. Już Wam to pokazuję. Zobaczcie, poszewki mają też taki sznur tutaj po boku, więc też dodaje to uroku takiej poszewce. Jeśli ktoś chce sobie zamówić, pamiętajcie, że możecie składać zamówienia w sklepie internetowym magdalena24.pl. Tam wystarczy, że wpiszecie numerek M71 i pokażą Wam się zarówno zasłony, jak i poszewki, bądź też poprzez SMS-a, WhatsAppa czy Messengera. Numer telefonu właśnie w tym momencie widzicie u góry. Zapraszam do kontaktu.